Ta koalicja jest wartością, koalicja demokratyczna. Wygraliśmy dlatego, że byliśmy w stanie się porozumieć.
A liderzy Koalicji Obywatelskiej podzielają pana zdanie, że koalicja jest wartością?
Budowali...
Bo dociskają sojuszników.
Myślę, że tak, bo budowaliśmy koalicję europejską. Nie byłoby tej koalicji piętnastego października, gdybyśmy nie przeszli przez wspólny trud budowania koalicji europejskiej przed wyborami do Europarlamentu poprzednimi. Musimy znaleźć porozumienie i wspólny mianownik. Udało się to w dwa tysiące dziewiętnastym roku, w dwudziestym trzecim roku i uda się w dwudziestym piątym.
Koledzy z P S L u nie wszyscy są zadowoleni, e, bo są dosyć mocno dociśnięci.
Siódmym.
E, koledzy z Lewicy czekają. Właśnie Włodzimierz Czarzasty będzie marszałkiem Sejmu po wyborach?
To jest zapisane w umowie, w umowie koalicyjnej, zmiana.
Szymon Hołownia ustąpi?
Tylko że to wymaga, zapowiedź premiera jest bardzo jednoznaczna, yy, czyli rekonstrukcja rządu, ale szóstego,
Wejdzie pan do rządu po rekonstrukcji?
najpierw szóstego sierpnia będę w, w, jako przedstawiciel Zgromadzenia Narodowego przyjmował przysięgę od prezydenta Trzaskowskiego, a potem to wszystko uruchomi, uruchomi następne etapy.